Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Aquamicus w kolejnym odcinku, w którym chcę Wam pokazać, co przydarzyło się w moim akwarium. Z pewnością zauważyliście, mam problem i to bardzo poważny z roślinami. Otóż pojawił się w dużych ilościach biały osad na liściach roślin. Co to może oznaczać? Otóż niebezpieczeństwo sygnalizujące odwapnienie biologiczne, którego powodem jest brak C O dwa i duża ilość światła. Oczywiście roślin mam tutaj stanowczo za dużo i to również przyczyniło się do degradacji roślin. Gdzieniegdzie możecie zauważyć, oprócz tego białego osadu, poskręcane listeczki. Jak mogło się to stać? Otóż stało się, a wystarczyło tylko zmienić oświetlenie na mocniejsze. Rośliny bardzo szybko się rozrosły, nie podawałam wtedy C O dwa i powstał gotowy problem. Pojawiło się wysokie wahanie P H, zauważyłam również wysoki przyrost glonów. I co tu zrobić? No, postanowiłam zmniejszyć czas oświetlenia w akwarium, podmieniać wodę w pięćdziesięciu procentach i troszkę to pomogło. No i jeszcze ostatecznie uruchomiłam bimbrownię. Ale bardziej jestem skłonna zrobić restart zbiornika, usunąć zniszczone rośliny i ustabilizować parametry wody. Czeka mnie solidna praca przy akwarium. Jak to zrobię? Na pewno o tym podzielę się z Wami. Pokażę Wam, co z tego wyszło po moim restarcie. Podsumowywując, jeżeli przydarzyło Wam się coś podobnego, podobne zjawisko w akwarium, należałoby zwiększyć poziom C O dwa i sukcesywnie obniżyć wartość P H do siedmiu. Sprawdźcie sobie również K H, powinno być optymalne około siedmiu. A teraz zrobimy sobie test parametrów wody P H i K H. Sama jestem ciekawa, jak sprawa wygląda po dwóch tygodniach ratowania zbiornika. P H nadal jest wysokie. Mamy taki wynik testu kropelkowego. P H, widać ciemnozielony kolor. Prawdopodobnie wynik testu to osiem i pół P H. Porównajmy jeszcze próbkę z, z kolorami. No i co sądzicie o tym? Napiszcie w komentarzach pod filmem. Na pewno nie jest to <laughs> granatowy kolor.
A teraz test K H, liczymy krople i mieszamy. Wychodzi na to, że mamy siedem K H. Szczerze mówiąc, myślałam, że wyjdzie dużo gorzej. Możecie zauważyć, że biały osad ustępuje na tych liściach, ale mam liczne inne glony. Także restart nie ominie zbiornika na pewno. Tak jak mówiłam wcześniej, brak podawania C O dwa przy dużej ilości roślin może skutkować poważnymi problemami w naszym akwarium. Zamierzam restartować zbiornik, ograniczyć ilość roślin, zmniejszyć czas oświetlenia oraz stabilizować i kontrolować parametry wody. Na pewno Was o tym wszystkim poinformuję, zrobię filmik i zobaczymy, co z tego wyniknie. Trzymajcie kciuki. A tymczasem pozdrawiam Was ciepło i zapraszam na inne filmy na moim kanale Aquamicus Akwarystyka Moje Hobby. Subskrybujcie, płetewki w górę. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami na temat hodowli ryb i całej Waszej przygody z akwarystyką. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!